Siemanko, Damian z tej strony, witam Was serdecznie w dalszym ciągu w poszukiwaniu tych grubych jesienno-zimowych, jako że mamy połowę listopada okoni. Tym razem do wody polecą woblery Rapali w dwóch różnych kolorach, w dwóch różnych rozmiarach, więc mam nadzieję, że spodobają się naszym garbusom. Co z tego będzie, zobaczcie sami, ja zapraszam Was na film. Siedzi okoń. Pierwszy okoniek tego dnia. Pewnie ostatni. Ktoś powie, że one nie są głodne. Proszę bardzo. Czy może szybsze prowadzenie nam tutaj da więcej. Sie, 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 siedzi. O koń. Proszę. Nic się nie działo przez trzy cztery godziny. Kompletnie nic. A tu. Chodź do mnie. A czekajcie, to jest kupa psia. O, tak. No i co, mamy pięknego, nabitego, <laughs> grubego jesiennego okonia. trzydzieści siedem centymetrów. Piękny, piękny grubasek. Wziął na rapalkę białą. Po dwóch minutach szybkiego prowadzenia. Cały ranek prowadziłem ją wolno. Myślałem, że jeśli jesień, no to trzeba wolno prowadzić, a wcale nie. I proszę bardzo, kilka minut i trafił nam się taki garbus. Posiedzimy tu jeszcze chwilę, przez cztery godziny nic się kompletnie nie działo. Wyskoczył nam taki pasiak. Robimy parę fotek, puszczamy go i jeszcze myślę chwilę tutaj połowię. No dobrze, nasz, nasz czołg wypoczął. Pora go wypuścić. Tak jest. Nadzieję się nie nadziejesz mi na woblera. Drugi raz. No a tutaj jak widzicie barka za barką już pływa. Ale to nic. Jeszcze porzucamy biały kolorek. Myślę, że tutaj się będzie odznaczał. I powinno być git. I boję się, że może tutaj hapsnąć mi jakiś Jakiś szczupakabra. Ale mam nadzieję, że nie. Siedzi. Szczupak. Cholera, szczupak, ale lekko zapięty. Więc to może to może być dobre. O, ale scharatane. Haki nie mają zadziorów, ale wątpię, żeby teraz wypluł tą przynętę. No, ładny szczupaczek, powiem wam. Taki szczupaczek. No ale dobrze, że przynętę widzę cały czas. Mam nadzieję, że mi... O, teraz, teraz przynętę widać. Tak jest. O, przynęta wypluta. No i co mamy? Pięknego szczupaczka. Myślę, że taki osiemdziesiąt centymetrów. Patrzcie, jaką ma ranę w okolicach skrzeli. Tak jakby skrzele było z jednej strony odkrojone specjalnie. Nie wiem, czy tam jakiś hak się wdał. Ktoś nie potrafił sobie poradzić. No ale widać, że szczupak w dobrej kondycji. Także to najważniejsze. Wraca spokojnie, bezpiecznie do wody. Okej. Nie męczymy więcej. Uciekaj. O, ale piękne kolorki. Odpocznę sobie jeszcze pod krzaczkiem i, i może płynąć dalej. No dobrze, ja pojechałem do domu. E, nie miałem w samochodzie wolframowych przyponów. No a po tym szczupaku trzeba było zawiązać, bo jest tu ich na pewno więcej, a nie chciałbym raz, że stracić takiej przynęty, bo nie jest najtańsza, no a dwa, że nie chciałbym, żeby e, szczupak odpłynął z przynętą w pysku, bo to różnie mogłoby się dla niego skończyć. Także jestem z powrotem w tym samym miejscu, tym razem już z przyponem taki, jak ma być, cieniutki, a jednak na tyle mocny, że poradzi sobie z zębami szczupaka. Zmieniłem sobie rapalkę na nieco większą, inny kolorek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy dalej.
Siedzi. U, okoń. Kurde, spadł mi. Aj, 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 aj. Naprawdę był ładny. Naprawdę był ładny okoń. Siedzi. Ach, następny szczupak. Proszę bardzo, ale to tylko dowodzi temu, że dobrze zrobiliśmy z przyponem. A może sam się odhaczy. Zapięty na jedną kotwicę, bez zadziorka. A może nie. To nic, pakuj się. Do podbieraka, maluchu. Dzielnie walczysz. Fajnie. Bardzo dzielnie. Jak na takiego brzdąca. A też. Pięknie się znowu nam wszystko tutaj. Nie, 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 nie. Wyhaczyło. Trzymam go z daleka od haka. Tylko plecionkę. Czekaj. <laughs> W drugą stronę, dzięki. Chciałem tylko plecionkę mu zdjąć, bo był zaplątany trochę w nią. A plecionka może nieźle pokaleczyć. No i dobra. No i następny szczupak. Powiem wam, że coraz bardziej nabieram ochotę na to, żeby faktycznie iść porzucać za szczupakiem jakimiś większymi przynętami. Siedzi. Hmm. Cóż to jest? Cóż to siedzi, powiedzcie? Szczupak. <laughs> Jezu. Ale, ale kloc, następny kloc. Chodź. Nie prosto do mnie. Jest piękny koniek.
Uczepiony. Dobrze. Bez zadziorka, więc delikatnie. Wziął na większą, większą rapalkę. E, już się miałem wracać do domu, już miałem wracać w drugą stronę, ale okazało się, no, że mamy takiego pięknego pasiaka, więc na pewno jeszcze parę razy porzucam i jeszcze na chwilę tutaj zostanę. Idź z buju, uciekaj. Coś pięknego. No dobra, śmigam do domu. W tym tygodniu <laughs> nie pospałem zbyt wiele, a pracuję na nocki, więc muszę troszkę o siebie dbać, bo już czterdziestka na karku, słuchajcie, to już nie są przelewki. Mam nadzieję, że podobał się film. Jeśli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a ja z wami spotkam się już niebawem w następnym filmie. Trzymajcie się, połamania, hej!